Modeluj kwiaty z plasterków ziemniaków. Wyjmij parmezan z opakowania i zetrzyj na drobnej tarce. Posyp ziemniaki parmezanem. Piecz przez dziesięć minut. Umieść ziemniaki w formie do mafinek. W misce rozbij osiem jajek. Dopraw solą. Ubij trzepaczką. Wlej jajka do dzbanka, a następnie do formy na mafinki. Smaż plastry bekonu z obu stron. Drobno posiekaj. Posyp jajka. Zetrzyj ser cheddar na tarce. Posyp jajka serem. Piecz przez dwadzieścia pięć minut. Na talerzu z majonezem. Dodaj musztardę. Obierz cebulę. Drobno posiekaj cebulę i dodaj na talerz. Odcedź zalewę z kiszonych ogórków. Drobno posiekaj kilka kiszonych ogórków i włóż do miski. Wlej sok z połowy cytryny. Dopraw solą. Suszony koperek, czarny pieprz. Wymieszaj sos. Idealne połączenie ziemniaków, sera i bekonu. Każdy kęs to czysta przyjemność.